Witajcie! Dzisiaj znajdujemy się w Mokrzyszowie, w opuszczonym pałacu, a konkretniej opuszczonym szpitalu, z którym wiąże się całkiem ciekawa legenda, o której wam niedługo opowiemy. Zapraszamy!
Okej, dostaliśmy się do środka przez piwnicę kotłownię konkretnie. Jesteśmy już w środku tego opuszczonego pałacyku. Tutaj zaczniemy naszą eksplorację w sumie właśnie od najniższej części tej zabudowy. I mam nadzieję, że to będzie ekscytująca podróż dzisiejsza. Zapraszamy. O kurczę, no powiem wam, chłopaki. Powiem ci, Adrianku, ładnie to wygląda, obiecująco.
Spoko to wygląda. To są piwnice. Co tu widać?
No takie przyziemne, no nie?
No.
To pewnie będzie to pomieszczenie, do którego prowadzi to wejście. O, woda. Jesteś? Do którego prowadzi to wejście.
O kurde, to jest boiler.
O, woda.
Tu jest to przejście, mówię, że dookoła przejdziemy.
No.
Są te kotłownie.
Mhm. Ale uważaj, żebyś nie spadł.
Piece, no.
Żebyś nie spadł.
I tak oto wróciliśmy do punktu wejścia.
Tak. Dzięki.
Jakiś rynny były, jakieś kurde, chatka wejściowa? Czy jeszcze coś było?
Znaczy to jest piwnica i pewnie też to jest, wiesz, no ściek, jakby to coś się rozlało. No tak. Help, no.
Tu są chyba jakieś łazienki.
I mamy schody po raz.
Znaczy, były łazienki.
Matrix? Mamy schody na górę jakby, co?
Tutaj ślepy zaułek.
O, nie powiedziałem.
Może do góry wyjść, nie? No, a chyba jeszcze w lewą stronę pójdzie, mi się wydaje.
Tutaj mamy puste pomieszczenia, ale możecie zobaczyć.
A, po prostu, a tam dalej?
A są one sklepienia takie pół, ten, półkowe, nie?
Dobra, nie ogarnę.
Tam nic nie ma.
A, czyli po prostu był ten, no, natrysk jakiś.
A to było chyba za ciężkie, mi się wydaje, dla, dla złomiarzy, żeby wypali wejść.
Poddali się dla takiej ilości złomu.
O, się słyszecie.
Oni tu jeszcze są.
Idzie prosto?
Schowek pod schodami po prostu.
O, to ładnie wygląda.
Też jakieś natryski.
Porozbijane kafelki.
Ale wow. To jest połączone z tym korytarzem? Tak.
Tutaj szafa zastawiona szafą.
Przejście chyba na ten w prawo i wyjdziesz z lewej strony.
Ej, ale to jak ładnie podgląda idealnie.
Też świetnie.
Jest zupełnie inna temperatura.
Chłodnie jest, nie?
Znajdujemy się już w środku, już na dobre zagościliśmy w opuszczonym szpitalu Zakonu Kawalerów Maltańskich, czyli Joanitów. Zbudowany w dziewiętnastym wieku budynek służył jako szpital głównie dla rannych pilotów, a także weteranów pierwszej wojny światowej. Po tym czasie został przemieniony, przerobiony jako dom czynszowy i od tego momentu zaczyna się tutaj pewna tajemnica, o której opowiemy za chwilę.
Aha, to, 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 to chyba była y, ten, winda ta na, na towarowa, taka niewielka.
No windę.
A pachnie jak w takim starym pomieszczeniu, gdzie są takie stare meble.
Czyli moczem stermi ludzi.
Byliście tu?
Nie, dopiero tutaj wchodzimy.
To patrzcie.
O, ładnie to się prezentuje, powiem wam panowie.
No mocno.
Patrzyliście, jak tam wysoko jest?
Słucham cię?
Wysoko? Gdzie wysoko?
Yy, no w szybie.
No ta winda przez cały szyb idzie.
Jak dobrze mają to jest tak w miarę.
No te, wiesz, te drzwi, czy te, jak się nazywa to było te panele na ścianach?
Boleje.
Tak, boazeria. To wszystko całkiem fajnie wygląda.
Tu jeszcze zachowała się też
Ładnie to wygląda.
ładna podłoga.
Nie na deski, jeszcze góry, wyżej. Może na samej górze.
Mm, w piwnicy jeszcze tam te właśnie były na ścianach te właśnie boazeria, tak?
Czyje ty? Ty, dobra.
Ej, tu jest chyba jeden główne wejście. Jakoś tutaj, bo tu jest ta brama.
No tak, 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 no.
Czyli tam jest jakieś boczne po prostu.
Okej.
To my się wchodzili w takim razie, no, tu myśmy wchodzili normalnie w kotłowni i to nie traktuje jako wejście.
Nie, nie wejście w ogóle.
O!
To jest widok na taras chyba.
Jakaś stara dzieciówka chyba, albo recepcja.
No.
No, wiesz, jestem twoim fanem, ale mój sika w budynku. Chociaż nie podoba się, że
Główny hol
Tu są piwnice jeszcze.
jest naprawdę w ciekawym stanie zachowanym.
A tu nie będzie...
Jeszcze dużo aranżacji.
A tutaj nie będzie wejścia na górę jakiego drugiego
I w porównaniu do wszystkich poprzednich szpitali, w których byliśmy wcześniej,
piwnicy nie, okej, no dobra,
no wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Szpital był zbudowany w stylu neogotyckim, co możemy zobaczyć i wewnątrz, i na zewnątrz.
No. Szczerze to nie wiem, czy się charakteryzuje styl, styl neogotycki, że możemy to zobaczyć.
O, na przykład Max, podejdź tu i zobacz, że mamy yy,
Wow!
podsufitkę.
To jest ta więźba dachowa? Nie, nie, przecież to jest sufit, czyli podłoga z góry, to nie jest dach. <laughs> Więźba dachowa, to jest geniusz.
Tak jakby w formie izolacji.
Powiem ci, że szczerze ciężko mi powiedzieć, czemu miało służyć to akurat na sufit. Czy to była izolacja, czy może wytłumienie?
Co? Te, trzciny.
No, bo wiesz, bo na dachu to po prostu...
To o, o to ze kim chodziło, nie?
A, w sumie. Ty, ale czemu, czemu te, te, ta trzcina służyła? To izolacja, kurde, na drewno? No, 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 rozumiem.
Kolejne wejście do budynku.
To jakby wytłumienie jakieś coś.
Chcę wam coś pokazać, bo kurde macie wszystko w dupie, nie?
A, dobra, spoko, no.
Chodź, chodźcie tędy.
Oj.
Damian nas, na, tutaj na nas krzyczy, że nie podążamy za nim, a chce nam pokazać. No i właśnie Max nie podąża znowu.
Już wiesz, czaja, co chodzi. Zdjęcie zrób.
I tutaj właśnie to, o czym mówiłem, styl neogotycki. Robiący piorunujące wrażenie. Myślę, że nie tylko na naszej trójcy.
Trójcy.
Szpital jest również położony tuż przy samej głównej ulicy.
Święty.
Kiedy się przejeżdża obok, jest bardzo widoczny i wywyższa się na, na tle wszystkich pozostałych budynków. Wracamy do środka i wchodzimy na piętro numer jeden.
A w piwnicy nie będzie zamiarki? Czy na koniec piwnicy bierzemy?
Czyli byliśmy już w piwnicy. Piwnicę mam już całą ogarniętą.
A nie. A, no tak, dobra, faktycznie.
Ej, w ogóle jakie te. Chyba sypy na brudne ubrania i pościel. Tak to wygląda trochę.
A czy my szliśmy pod tym?
Tak, tak. Pod tym właśnie byliśmy, na prawo jest ta brama i tam jest
Tak, ale chodzi mi,
Ja tak, ja tak sikałem.
ten.
chodzi mi o to, o to wszystko, że my na, po prostu pod tym szliśmy i,
Nie, nie zauważyliśmy tego, nie?
A, tak.
i
Kompletnie tego nie zauważyliśmy. Mało tego, szliśmy pod tym, a teraz patrz.
Nad tym.
ściany ogołocone z tynku. Prawdopodobnie była tutaj
A, dobra, a nagrywa.
jakaś ładna dekoracja.
Znaczy ja mam zmarnowany telefon to jest nowy i nie mogę nawet znowu nagrywać, nie robić zdjęć.
Tu jest ościeżnica.
No okej.
Może inaczej, mogę, ale mi ciągle wyskakuje, że mam za mało pamięci wewnętrznej i mi czasu więcej zostało.
Klatka schodowa, główna klatka schodowa. I tu chyba najbardziej widowiskowe miejsce w całym budynku. To jest naprawdę coś niesamowitego.
Max, co sądzisz o tym miejscu?
Trochę popada w ruinę, ale rzeczywiście architektura robi wrażenie. Jak w każdym szpitalu kaplica. Tak pokrótce, czym był zakon kawalerów maltańskich? To był zakon rycerski, który oficjalnie powstał w tysiąc sto trzynastym roku na terenie Bliskiego Wschodu razem z pierwszą falą wypraw krzyżowych. I zajmował się głównie budową i rozwojem szpitali. Pielęgnował właśnie rannych po wojnach, ogólnie wszelkiego rodzaju rannych, niósł po prostu pomoc, a był to zakon rycerski przede wszystkim. Miał także dosyć duży potencjał militarny, jak to i piechoty, także i floty, i był całkiem znaczącą siłą, która miała znaczenie właśnie podczas wszystkich wypraw krzyżowych i wojen o Ziemię Świętą. Oglądajcie sufit. Pamiętajcie, że to są te deski, które widzieliśmy właśnie na dole, na dolnym piętrze.
Jeszcze...
Spokojnie trzeba patrzeć.
No tak. Nie, to chyba jeszcze wyżej.
Nie, nie, już tutaj, ale to z pomieszczenia. W korytarzu masz normalnie beton.
Okej.
Kurczę, nawet ta cegła, z której to jest zbudowane, to ładnie to wygląda.
No, tu, tu są deski, no. Tak spójnie trochę.
Ten sufit w sklepie, nie wiem jak to nazwać. Układ jest, jest taki sam na każdym piętrze, no to tyle do tego.
Tu jest wejście do góry.
O, uwaga, dzień dobry.
Kolony.
Komu tam?
Jeszcze nie byliście tutaj właśnie na balkoniku, jakby co. Sanatorium, które tutaj działało od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, działało w sumie w cieniu pierwszej wojny światowej. To były czasy niepewne i było jasne, że będzie zbyt mało zakonników, aby utrzymać obiekt takich rozmiarów w pełni funkcjonalny. Dlatego w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku obiekt zostaje po prostu sprzedany dla prywatnego kupca, zaś w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym jest tutaj urządzony tak zwany dom czynszowy, który będzie funkcjonował do tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. I tutaj zaczynają się najciekawsze rzeczy, ponieważ według miejscowych, a także ogólnie przyjętych jednak legend, tudzież przekazu informacji, Pracował, y, miała tutaj siedzibę organizacja Lebensborn, która została stworzona przez samego Heimlicha i miała na celu dosłownie hodowlę czystej rasy panów dla nazistowskich Niemiec. Okej, to może zaczynamy tradycyjnie od lewej.
Mam to taka wieża.
Tu uważajcie chyba, bo to jest beton? Beton. No.
Znajdujemy się na pierwszym poziomie poddasza, a jak weszliśmy tu, to na prawo zauważyliśmy, że jest jeszcze jedno piętro nad nami, którego również zaraz dojdziemy.
No tak.
Więc jak ktoś zaczyna nie skrzywieć albo trzeszczeć, to uwagę.
Tak, zaskoczony.
No tutaj widać towarowy przełożyłem. No, to ten sam, są toalety po
A.
No to jest zejście, no.
prostu. Tak, tu jest to zejście, te schody. No okej, no to wracamy się i poszli idziemy w drugą stronę.
Co to jest?
Tak, tutaj mamy to dodatkowe piętro jeszcze na poddaszu, do którego zaraz
To nie widziałem. Chodzisz? Chodzę. O, nie. Ale tam jest miękko strasznie. Bo się wystraszyłem. Tak samo jest, tak. No. Tu co jest? A wyjście chyba na, na, na taras.
Nie.
Kurde, strasznie to wygląda.
To forma, czy tutaj są tylko toalety?
O, miękko.
Nie, tu jest coś dziwnego.
Miękko, miękko troszkę. Niby były łaźnie i tu ten.
To Nie było łaźni, bo podłoga jest drewniana, tutaj nie mogło być łaźni. Ej, tu jest coś, coś ciekawego.
No to jest ta kopuła, nie? Co widzieliśmy ją.
Ty, ale czemu dobudowano kopułę na kopule?
Żeby było ładnie widoczne z zewnątrz.
Możliwe.
Możliwe, że było rozbudowane.
Pierwszy idzie w czerwonej kurtce, bo jak będzie rano, to nie, nie będzie widać krwi i go nie wystraszy.
Uwaga, bo to jakaś
To ostrożnie idźcie.
Bo.
Ryzykujemy na własne ryzyko.
<laughs> Ryzykujemy na własne ryzyko. Nie da się z tobą nie zgodzić.
Wow.
Ale wieje.
Wow.
Ostrożnie w tych schodach.
Jakiś spichlerz był do góry.
To jest ta chyba więźba dachowa. Miejscowa legenda na temat wylęgarni wyższej rasy nazistów ożyła w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy na pobliskim szpitalu antropolog z niemieckiego Ludowego Związku Opieki nad Mogiłami odnalazł ciała Hitlerjugend, czyli po prostu dzieci, a także ciała czterdziestu a, żołnierzy plus trzech kobiet, które sądząc po budowie ich miednicy, zmarły tuż po porodzie. Powiązano to oczywiście z tym miejscem i znowu w mediach na krótki czas zagościły miejscowe legendy i koszmarne opowieści o tym, co naziści tutaj próbowali dokonać. Tak naprawdę nie wszystkie dzieci przechodziły selekcję, żeby zostać elementem machiny propagandowej nazistowskich Niemiec. Nie wszystkie oczywiście miały swoje blond włosy, swoje niebieskie oczy. Te, które tej selekcji nie przeszły, najzwyczajniej w świecie kończyły jako kolejni obywatele obozów koncentracyjnych i kończyły niestety bardzo źle.
I w tym miejscu historia tego tajemniczego szpitala zostaje odkryta przez nas. Mamy nadzieję, że podobał się Wam nasz najnowszy odcinek. Zapraszamy na kolejne nasze eksploracje już niedługo.